Dzisiaj chciałbym streszczać się troszeczkę, powiem więc o różnych tematach krótko, ale główny taki powód, dla którego się z Wami kontaktuję w tej chwili, to to, że zapisujecie się na newsletter, żeby otrzymywać ode mnie wiadomości, ale ich nie otwieracie. Przypuszczam, że prawdopodobnie Google tnie, właśnie nie tnie zasięgi, można powiedzieć, tylko Google wrzuca Wam to do spamu, dlatego jeśli chcecie rzeczywiście otrzymać te informacje, które Wam wysyłam, zajrzyjcie do spamu, odnajdźcie informacje ode mnie i dajcie tam, że to nie jest spam. Zresztą nie tylko Google, ale też inne poczty, systemy pocztowe mogą wrzucać te wiadomości do spamu, ponieważ posługuje się programem do masowego wysłania mailingu, aczkolwiek profesjonalnym i raczej powinien sobie radzić. Natomiast wiem, że na pewno wpada do spamu, ponieważ te wiadomości do mnie samego wpadają do spamu. <laughs> Także bywało, że nie mogłem znaleźć wiadomości, a potem znalazłem je wszystkie w spamie. Także każdą znalazłem, odhaczyłem, że to nie jest spam. Bardzo Was proszę o to. A teraz powiem Wam między innymi, co możecie tracić przez to, że nie macie ze mną kontaktu, bo nie zawsze mi się chce nagrywać film. Akurat dzisiaj tak zrobiłem. Zobaczcie. Dzisiaj zrobiłem taki temat, zaraz Wam ukażę, w którym jest film, bardzo, bardzo cenny film, w którym wirusolog opowiada o tym, że w zasadzie z wirusami my nie mamy żadnego problemu, że ta koronoświrus jest chorobą ludzi chorych, słabych, czyli takich, którzy zaniedbali swój układ odpornościowy. Ja wiem, powiecie, jak to chorzy, jak młodzi ludzie chorują. No niestety młodzi też mają zaniedbany układ odpornościowy. Chodzi o to, że brakuje tam tego, co układ odpornościowy potrzebuje. Ja się w tym ostatnio zacząłem troszeczkę zajmować. Zacząłem szukać, grzebać i właśnie się z Wami chcę też tymi informacjami podzielić. Pod każdym artykułem staram się dać Wam link do zapisania się na taką listę. Również tutaj, jak klikniecie w ten duży, niech pokarm będzie Twoim lekarstwem, to również tutaj Was przekieruję. Może Wam pokażę zresztą. Zostawiacie tu swój e-mail, a potem właśnie sprawdzacie, czy nie wpadł do spamu. I tutaj staram się naprawdę fajne wiadomości Wam przesyłać, więc bądźmy w kontakcie, bo prędzej czy później wykasuję wszystkie materiały, które udostępniam i wtedy być może być ostatnią jeszcze deską ratunku możliwość kontaktowania się przez e-mail pod warunkiem, że będziecie go otrzymywać, że dopilnujecie, żeby go znaleźć. Inny ciekawy temat, jaki tutaj na Superfakty.info dałem dzisiaj, to jest film, w którym przedstawiono informację, że słynna grypa hiszpanka to przede wszystkim nie miała nic wspólnego z Hiszpanią, a po drugie nie była wcale grypą, tylko była bakteryjnym zapaleniem płuc spowodowanym masowym szczepieniem ludzi młodych wtedy. Jest tu historia bardzo ciekawa, w języku polskim opowiedziana, więc zachęcam Was również do sprawdzenia. Jeszcze skoro już tu jesteśmy, to powiem Wam, tutaj mamy człowieka, który brał udział w wymyślaniu, badaniu technologii mRNA, czyli tej, która jest wykorzystywana w niektórych szczypawkach. I on ostrzega ludzi, żeby absolutnie nie dali się zaszczypować, ponieważ jest to niebezpieczne i mówi między innymi z czym to się wiąże, szczególnie błaga, żebyście dzieciom tego nie dawali. On sam proponuje inne metody leczenia przez famotydynę, hydroksychlorochinę i iwermektynę. No ale tutaj w tym przypadku jest to przesłanie. Ono jest też przetłumaczone na język polski tutaj w filmie, ale też i pod filmem jest przetłumaczone z wersji tekstowej, gdyby ktoś chciał z taką się zapoznać. Kolejny temat to dziś świński interes, a jutro ludzki. To znaczy ten stary film ma kilkanaście lat już, w czterech częściach jest, bo kiedyś dopuszczano filmy na Google Wideo, był taki system jeszcze zanim Google kupiło YouTube'a i wtedy wolno było tylko 11 minut filmy, żeby były, więc on był podzielony na cztery części i on do tej pory przetrwał ten film. On opowiada o tym, jak firma Monsanto przejmuje kontrolę <clears throat> i doprowadza do ruiny między innymi hodowców świń, tu jest na przykładzie świń, ale także rolników, którzy sieją zboże czyste od zanieczyszczeń GMO, ale z powodu zanieczyszczeń przez zapylania, przez wiatry między innymi, one są skażone, a potem firma Monsanto skarży o rzekomą kradzież i doprowadza do ruiny. I podobny podstęp, ale szczególnie właśnie pod kątem zwierząt chciałem Wam zwrócić uwagę, jest zrobiony w przypadku świń, dlatego to jest świński patent, świński interes. Otóż zapładniano, weterynarze w promocji oferowali super nasienie do zapładniania loch, bo zapładnianie przez knura jest zawsze niebezpieczne, więc wygodniejsze jest zapładnianie przez weterynarza. No i się okazało, że ludzie, którzy nie mieli zielonego pojęcia, korzystając z usług weterynarza, okazało się, że dostał się podstępem w ten sposób do ich świń gen, na który sobie do prawa do tego genu rości firma Monsanto. W związku z czym te wszystkie świnie, które się urodziły, należą do firmy Monsanto lub firma Monsanto oskarża o kradzież intelektualną i doprowadza do bankructwa firm, rolników, hodowców, którzy rzekomo zagarnęli, nieuczciwie ukradli ten gen, bo mieli z tego czerpać jakieś zyski, co jest oczywiście nieprawdą, to był podstęp. Ale chodzi o sam precedens, że jeśli zamiast firma, która zanieczyściła na przykład te zboże, odpowiadać za zanieczyszczenie, za zachwaszczenie genowe, za terroryzm biologiczny wręcz, to jest odwrotnie. Odpowiada niewinny człowiek, który padł ofiarą tego terroryzmu biologicznego, jako rzekomy złodziej, który był taki zachwycony ten GMO, że ukradł i posiał u siebie na polu. Oczywiście kłamstwo, ale sprytnie wykorzystywane, prowadzi w końcu do tego, że całe rolnictwo ma być, cały przemysł żywnościowy ma być w rękach wąskiej garstki ludzi, tych samych ludzi, którzy dzisiaj nam fundują pandemizm, którzy chcą wprowadzić ustrój zwany farmakologizmem. Warto o tym wiedzieć, ponieważ na tej samej zasadzie, jak sobie ta firma rości prawa do tych świń, tak teraz może rościć sobie prawo do niektórych ludzi, bo tu już precedens jest stworzony prawnie, że jeśli mamy gen opracowany przez jakąś firmę, no to ta firma, jeśli przeżyjemy oczywiście, to może rościć sobie pretensje do nas jako swojej własności. Teoretycznie, według niektórych wirusologów to raczej nie będzie problem zbyt poważny, ponieważ po prostu ci ludzie nie wytrzymają i pomrą. Natomiast jeśli nawet ktoś przeżyje, no to tak jak jest ten właśnie problem. Dzisiaj jesteśmy z przyczyn narodowościowych, przynależymy do jakiegoś narodu, więc tworzymy państwa, ale już w tej chwili państwa zrównano z korporacjami i wprowadzono państwa jako korporacje na giełdę. Dlaczego? No tam różne podają powody, ale moim zdaniem powód jest jeden, żeby w pewnym momencie państwo a korporacja to nie było żadna różnica. I jeśli się okaże, teraz mamy przynależność państwową, tak? Rodzimy się i mamy narodowość na przykład polską. No to potem się może okazać, że to nie będzie takie oczywiste, ponieważ jeśli będziemy mieli gen na przykład firmy Pfizer albo firmy Moderna, to będziemy należeć do Moderny lub do Pfizera. Narodowość może być wtedy rzeczą płynną. Okaże się, że ważne jest, jakie geny mamy, no bo geny przecież o narodowości też stanowią, tak? Okaże się więc, że nie jesteśmy własnością narodu, tylko jesteśmy własnością firmy, korporacji. W końcu co za różnica, czy korporacja nazywa się Polska, czy Pfizer, tak? Korporacja to korporacja. I do tego to zdaje się zmierza, dlatego ten film jest bardzo ważny, żebyście sobie go obejrzeli. On naprawdę jest ostrzeżeniem i daje podstawy do tego, żebyśmy się obawiali takich roszczeń, takich praw, że takie prawa mogą sobie rościć do nas później. Oczywiście już powiem Wam jeszcze jedną ważną rzecz, której się możemy się spodziewać, jeśli nawet by doszło do tego, że ludzie dzięki szczepionkom przeżyją, albo nawet jeśli nie przeżyją, to i tak reklama to zrobi w taki sposób na koniec naszym dzieciom, waszym wnukom powiedzą, że ludzkość przeżyła tylko i wyłącznie dzięki temu, że jakaś firma wprowadziła gen Przez szczypawkę wprowadziła gen i teraz w związku z tym wszyscy ludzie, którzy żyją, winni są wdzięczność tej firmie. No i co za tym idzie, jakieś podatki chyba by wypadało płacić, bo gdyby nie ta firma, słuchajcie, to by nie było was na świecie. Taki będzie przekaz, choć oczywiście on będzie kłamliwy. Właśnie teraz, my jesteśmy w przededniu, o czym mówi jeden z tych wirusologów, jesteśmy w przededniu wielkiej katastrofy, przy której cały system medyczny się załamie z tego prostego powodu, że chorych będzie tak wielu i skala problemu będzie tak wielka, że żaden system medyczny nie będzie w stanie tego ogarnąć. A to wszystko jest spowodowane masowym szczepaniem. Niczym innym. Żadnym wcale jakimś magicznym wirusem, który się pojawił nie wiadomo skąd. Okej, jak już powiedziałem, kładę duży nacisk na odporność, w związku z czym mam tu też takie wersety, takie artykuły jak na przykład o beta-glukanach, które silnie wzmacniają i stymulują nasz układ odpornościowy. Nawet komórki rakowe potrafią niszczyć. To jest cała seria artykułów, które ja piszę i cała wiedza, którą ja w tej chwili zbieram, z którą chcę się z Wami podzielić, dlatego właśnie zachęcam, żebyście kliknęli tutaj i zapisali się na wiadomości, gdyż będę robił spotkania, nie wiem, czy będę to publikował w internecie, ale będę robił na pewno spotkania, na których podzielę się z Wami tą wiedzą. Także zachęcam do tego, żebyście zaglądali i to nie jest znowu tylko i wyłącznie te tematy znowu. Jest tutaj więcej. Tu jest przestroga przed jedzeniem. To jest to, co właśnie jeden z wirusologów, ten tutaj wyżej, który tutaj będzie, mówił, że jesteśmy osłabieni przez między innymi żywność. Przez po prostu jest, ja tak twierdzę, że tak jak nas przygotowano, jak rolnik szykuje grunt pod zasiew, tak nas przygotowano pod pandemizm, doprowadzając nasze organizmy do pewnego stanu. W jaki sposób? No przede wszystkim fundując nam wspaniałą, cudowną żywność. I ten artykuł tutaj, który nawiązuje do osiągnięć doktora Paula Claytona, mówi właśnie o tym, że perfekcyjnie dopracowano smaki w taki sposób, żebyśmy chcieli się żywić czymś, co jest dla nas niezdrowe, ale przepyszne. Z tego powodu zostało to nazwane nawet gastroporno albo gastroorganizm, orgazm. Po prostu oni faktycznie dopracowali w szczegółach sposób nas uzależnienia nas od tego. No jest tu parę innych też tematów, między innymi jak zwiększyć naturalną odporność i parę innych jeszcze. Zachęcam do zaglądania, ale to nie jest jedyne miejsce, w którym zostawiam. Moja aktywność jest bardzo duża, ja wręcz nie nadążam z tym. Nie wszystko jestem w stanie zrobić w formie artykułów, nie wszystkim jestem w stanie Wam powiedzieć, dlatego teraz tak mówię w skrócie. Tutaj macie filmy, może zacznę. Kanał na BitChute założyłem. Superfakty.info, też znajdziecie go. Tutaj jest film na dole, który mówi o tym, że w telewizji brazylijskiej powiedziano, że jest tak duża liczba ofiar koronawirusa, że aż ofiary leżą na ulicy. No i sąsiedzi, którzy to obserwowali w Brazylii, wyszli i zaczęli patrzeć, a tam były, nawet manekiny nie były, bo to było leciutkie, były po prostu pakunki, które udawały ludzi. No i zrobiła się tam chryja. Tutaj macie wyżej film rodziców, którzy zaufali rządom, zaufali mediom, zaufali firmom farmaceutycznym i poddali swoje dzieci czemuś, co wydawało się bezpieczne, a okazało się tragicznym eksperymentem. I dzieci ich umarły i ci rodzice płaczą i apelują teraz do innych, żeby tego nie robili. To dla tych, co mają wątpliwości jeszcze, że w ogóle, że ktoś w ogóle umiera po tym. Tutaj macie bardzo ciekawy film, którego też chciałem bardzo omówić i nie zdążyłem. To jest Polak zrobił. Na temat statystyk, jak nas oszukują. W statystykach jako osoby, które umierają albo chorują na koronawirusa, są uwzględnione też osoby, które miały pełny przebieg szczepień, ale zmarły na przykład do 14 dnia od przyjęcia drugiej dawki, ostatniej dawki, o, w ten sposób. Natomiast jeśli ktoś przyjął wcześniej wszystkie dawki, ale nie przyjął ostatniej, też jest zaliczany, że on jest jakby nigdy nie szczepiony. Także tutaj jest manipulacja. W statystykach wam potem mówią, że liczba ofiar na przykład osób, które były niezaszczipowane, to jest 35 tysięcy, a nie mówi się, ile tam jest osób, które przyjęły obydwie dawki, czy wszystkie dawki, bo akurat na dzień dzisiejszy to chyba w Polsce są dwie, ale zmarły w przeciągu 14 dni, więc się ich nie zalicza jako rzekomo niezacipowane. No bez sensu, nie? Ale no tak się manipuluje danymi. Tak samo, oni się tego przyznają, tylko że małym drukiem na dole, trzeba na to zwrócić uwagę. Tak samo osoby, które przyjęły jedną dawkę, a nie zdążyły przyjąć drugiej, a zmarły, to też są zaliczane jako niezacipowane. Oczywiście to jest manipulacja, to jest kłamstwo wręcz. I tutaj są dane faktyczne. Potem macie wypowiedzi, film, który zacytowałem, czasem mówią prawdę. To jest kompilacja różnych wypowiedzi, w których padają słowa, z których można wywnioskować, o co im chodzi, czyli że chodzi tak naprawdę o zmniejszenie liczby ludzi na Ziemi. No i tu są też te patent świński, 4 odcinki, jest tutaj też ten film tego wirusologa, którego dzisiaj mówiłem, i jest tutaj też ten film, zacytowałem, Grypa Hiszpanka, a COVID-19, zaskakujące podobieństwo. W rzeczywistości to było coś strasznego, zginęło 50 milionów ludzi, więcej niż w ciągu kilku lat toczenia się I wojny światowej, która uchodziła wtedy za najbardziej okrutną w dziejach ludzkości. Otóż farmacja za pomocą szczepień zabija wtedy więcej osób niż tutaj było. Jeszcze jeden kanał, to jest kanał Superfakty.info. Jeszcze jeden kanał Wam polecam, to jest Obik 1, to jest na Chomiku. Chomikuj.pl. Tutaj możecie, jeśli ktoś nie umie ściągać innych filmów stamtąd, tutaj te same filmy można pościągać sobie na komputer i dalej przesyłać. Także tutaj staram się jak najwięcej, właściwie staram się wszystkie ciekawe filmy tutaj wrzucać. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Także jeszcze raz przypominam, zasubskrybujcie nie tylko ten kanał, ale zapiszcie się na otrzymywanie newslettera, tam więcej informacji do Was wyślę, bardziej szczegółowe, ba nawet możecie się ze mną umówić na rozmowę. Natomiast sprawdzajcie pocztę, czy wiadomości ode mnie nie wpadły do spamu. Jeśli nie chcecie ode mnie otrzymać wiadomości, to żaden problem. W każdym liście ode mnie będzie link do anulowania subskrypcji. A dzisiaj Wam dziękuję, zapraszam po raz kolejny albo do kontaktu mailowego.